Dzisiaj zaczynam od heringa. Taki jaskrawy kolor. Myślę, że może się sprawdzić. Mam jakieś przeczucie. Zobaczymy.
Niestety hamulec miałem niedokręcony i plecionka mi uciekła, kiedy chciałem zaciąć rybę.
Siedzi pierwszy. W trzecim rzucie. Nie jest jakiś duży. Kurde, wypiął się. E, to taka może nawet pięćdziesiąt, nie wiem. Dopiero teraz zauważyłem, że nie nagrywałem. Miałem fajnie branie szczupaka tutaj spod nóg. Taki czterdzieści centymetrów. Powtórzył. Ale to nic. Może więcej złowię. Fajnie, bo było widać, jak atakuje. Tak blisko. Tutaj z tej miejscówki zawsze jakiegoś szczupaka miałem spod tych drzew. Tylko że w tym roku tak zarosło. A nic. Ta guma to jest jedna z moich najlepszych gum. Zawsze ją kupuję. Jak mi się tylko urwie, czy ogon mi oberwał, ona zawsze się sprawdza.
O, siedział. Widać tutaj fala się rozeszła. Ale to nie był mały. Jakaś siedemdziesiątka była na pewno. Kurde. Tym razem nagrywam. Dobra, nagrywam. Rzucam, może jeszcze powtórzę. No nie. Akurat teraz. Także dzisiaj się dużo więcej dzieje niż wczoraj. Więc jestem zadowolony, bo dopiero pół godziny tutaj już jest, jestem i udało mi się jednego złowić, jeden mi się wypiął i tego nie wciąłem. Jak, jak to zacinałem, to nie byłem pewny, że to jest branie. Myślałem, że to może być zaczep, bo to było pod samym brzegiem. To tak w sumie delikatnie zaciąłem i teraz żałuję. Ten to już nie powtórzę, on poczuł opór. Haczyka nie poczuł, ale to nie był mały szczupak. Nie głupi, on już nie powtórzy. Muszę tutaj w końcu przejechać na bellyboata, bo te szczupaki, one siedzą przyklejone do brzegu. A z brzegu to tutaj wszędzie patyki, to trzeba się tłuc, to jest dosyć płytko, także pewnie płoszę dziewięćdziesiąt procent tych, tych ryb. Ale tam pogonił szczupak. Żerują dzisiaj, to widać. A tam, gdzie te łabędzie są, gdzie się spławił, tam jest bardzo płytko. Tam nie ma więcej niż czterdzieści centymetrów wody. Czystej wody, bo jest więcej, tylko jest zarośnięte dno. A tam, gdzie miałem tego szczupaka wczoraj, tam jest taki dołeczek mały. Tam praktycznie zawsze siedzi szczupak. No ale dzisiaj właśnie wszystkie szczupaki to były na płyciźnie, spod tego drzewa nie było, więc może gdzieś wyszedł na żer. Może w najbliższym tygodniu tutaj przyjadę na bellyboata. Nigdy mnie nie ciągnęło, żeby tutaj łowić na bellyboata. Na pewno nie jest to komfortowe łowienie. Jest to takie mini bagno, bym powiedział. Kurde, tak mnie ciekawi, jaki duży ten szczupak był, bo ja widziałem tą falę, widziałem jego grzbiet, jak się przekręcił. No i nie był chudy. Szeroki był ten szczupak. Mogła być siedemdziesiątka. Na wędce czułem naprawdę duży opór. O, właśnie coś spłoszyłem, pewnie jakiś malutki szczupaczek.
O, tutaj spłoszyłem coś. Coś było troszkę większe. Może powinienem coś naturalnego założyć, żeby imitować tą drewnicę. Założyłem tego szatnica, co wczoraj miałem. Przynęta bardzo mi się podoba. No, pięknie w wodzie pracuje. Daleko leci bez obciążenia. No tu spłoszyłem szczupaka. Ale malutki. On siedzą pod brzegiem. To bardzo trudno się łowi pod brzegiem. Muszę na bellyboata. Na bellyboacie będę w stanie tutaj wszystko pięknie obrzucić. Coś myślę, że typowa przynęta na kanibala tutaj może zadziałać, bo tutaj widzę okoń gania. Chcę założyć tą przynętę. Kiedyś na dokładnie takiego herringa miałem okonia czterdzieści centymetrów. Kompletnie przypadkiem. Za szczupakami byłem i gruba stalka, plecionka, wszystko sieknął. Widziałem, jak się spławił, rzuciłem pod niego i uderzył. Przynęta jest super. Ło, okoń mi uderzył prosto w przynętę. Ale agresywna. Bo okoń było słychać, jak chlupnął. Było to bardzo małe. Znowu. Z agresją nawet nie uderzył w przynętę, on tylko obok niej się spławił. Kurde, ale dzisiaj nie wziąłem okoniówki.
Spróbuję założyć jakąś małą przynętę. Tutaj cały czas okoń chodzi. Nie mam niestety możliwości, żeby założyć fluorokarbon, bo nie mam. Ale spróbuję jakąś gumę. Przynęta bardzo fajnie chodzi. Czasami te tanie przynęty naprawdę są jedne z lepszych. Siedzi. Nie, mały szczupak. Ale zawsze jakaś adrenalina. Byłem pewny, że to okoń. Walczy całkiem mocno jak na takiego małego szczupaka. Agresywny, kurde, nawet nie chcę buzi otworzyć. Otwieraj. Malutki. Ale zawsze coś. Dobra.
Nie mam innych główek przy sobie. To jest moja najmniejsza i jedyna taka. Więc jak to urwę, to koniec. Nie mam za bardzo główek jigowych na tą wodę. Jest ogólnie dosyć niebezpiecznie, bo bobry takie dziury tu robią. Więc tu wpadł to po pas. Także trzeba uważać. Tu jak wykopane jest, patrz, tu całe korzenie się telepią. Także nie wiem, czy trzeba przeskoczyć. Wszędzie dziury. O, było branie. Było takie bardzo okoniowate. No właśnie, przynętę mi zsunął, więc za sam ogon złapał. Takiego małego rikiego.
Było branie. Jestem pewny. Zobaczę potem na kamerze, ale to było takie mocne. Niestety dzisiaj nic więcej się nie udało złapać. Zdaje mi się, że na belly boacie lepiej mi będzie tutaj obrzucić wszystko. Tylko najbardziej się martwię o to, że tutaj jest płytko. <laughs> Czy nie przedziurawię sobie belly boata i czy nie będę siedział po prostu w bagnie. Więc dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.